Więc summa summarum nauka do nas mówi tak, że jeżeli my chcemy docierać do ludzi, to powinniśmy się nauczyć rozpoznawać, jaki typ człowieka mamy i dostosować do niego język komunikacji. A że mamy ich cztery, no to nie możemy mieć jednego uniwersalnego języku, który trafia do wszystkich, tylko mamy cztery różne systemy komunikacji, przynajmniej do czterech typów, które sobie teraz klasyfikujemy. Więc na przykład wszyscy ci, którzy tłumaczą, że język korzyści jest najlepszy, to z automatu nie mówią prawdy, czyli odnoszą się do czegoś, co jest nieprawdziwe. Z drugiej strony ci, którzy kochają storytelling, mówią to, ale storytelling jest najlepszy. Dlaczego? No bo my mamy takie doświadczenie. Ktoś mówi język strat, czyli język bólu, który jest też jest najlepszy. A ktoś mówi straight line jest najlepszy, czyli język logiczno-emocjonalny. Prawda jest taka, że nie ma najlepszego języku. Jest ten najlepszy, który jest dostosowany pod typ. I teraz właśnie biologia, neuronauka potwierdza nam, że kiedy ty chcesz gadać z klientem tak, żeby on opuścił gardę behawioralną, i teraz to jest też niesamowite, czyli żeby ciało migdałowate, które odpowiada za decyzję klienta, żeby ono opuściło swój strach, no bo w tym ciele migdałowatym jest strach naszego klienta, to żeby zneutralizować ten strach, my potrzebujemy gadać do klienta jego językiem.